Witajcie w poradniku na prowincję świata, bo właśnie dość dużo ludzi pyta się mnie, e, jak używać prowincję świata. Ja już wam pokazuję. Na początku, jak wejdziecie sobie w prowincję świata, oczywiście zainstalujecie tą aplikację e, na telefon, bo na komputer to jest po prostu takie ryzykowne, czy tam by nie było jakiegoś wirusa, ale na telefon to jest całkiem bezpieczne. Jak już wejdziecie sobie właśnie w tę prowincję świata, to macie tutaj, wy byście mieli tutaj zero światów. Ja już tam sobie jakieś yy, potworzyłem. Teraz co najważniejsze, klikacie sobie w ten plusik. Następnie tutaj w ten trójkącik wybieracie tryb rzeczywista, nazwa, no to jakaś nazwa. Ja oczywiście wpisałem taką nazwę, może tutorial, no bo jakby to jest taki tutorial, no poradnik. Prawie to samo. Wy będziecie mieli na górze tą mapkę, ale ja mam ją na dole. Teraz co też ważne, żeby atakować, to klikacie sobie w to. Zrobi wam się odblokowany. Klikacie sobie na kraj, którym chcecie atakować. Yy, następnie na ten haczyk i zrobi wam się takie coś. I yy, możecie atakować, a jak chcecie zmienić kraj, to po prostu yy, robicie jeszcze raz to samo, więc no, tak się tego używa. Miłej zabawy, pa pa.